Siema, siemaneczko, witam was w moim odcinku z 4 trików do Windowsa 10. Tak, to jest odcinek po długiej przerwie, ale to będzie w innym odcinku, a teraz zaczynajmy! Trik numer 1 jest to logowanie bez hasła. Zgaduję, że w większości z was, posiadaczy Windowsa, Windowsa oczywiście dziesiątki, denerwuje logowanie za pomocą hasła lub pinu. Jest to bardzo prosty patent, żeby to wyłączyć. Wchodzimy sobie, patent, trik, no. Wchodzimy sobie w ikonę, no, klikamy na ikonę startu, potem wchodzimy do opcji, do nazwy, klikamy na swoje konto, zmień ustawienia konta i musicie być w zakładce Twoje konto, Twój e-mail i coś tam jeszcze pisze. I tak, szukacie opcji, zamiast tego zaloguj się za pomocą konta lokalnego. Klikacie, wpisujecie, no i wpisujecie tu swoje obecne, jakie macie hasło. Hasło, pamiętajcie, nie PIN. Klikacie. Tu podajecie swoją nazwę. Gdy się podaliście, nie wpisujecie tutaj nic, ponieważ jeżeli to wpiszecie, to będziecie mieli hasło. Klikacie znów dalej i teraz klikacie wyloguj się i zakończ. Jeżeli to klikniecie, to wyloguje wam się oraz będziecie musieli jeszcze raz się zalogować już bez hasła na to konto, które wpisaliście. Jest to konto lokalne, więc to jest na tyle na ten trik. Trik numer 2. Jest to bardzo fajny trik, ponieważ jest to minimalizowanie okien. Macie dużo okien, a potrzebujecie na przykład, weźmy TeamSpeaka, jeszcze kalkulator. Potrzebujecie tylko kalkulatora, ale was denerwują o te okna, co są z tyłu. Wystarczy, że łapiecie sobie na ten pasek w każdej ikonie i próbujecie ją tak przesuwać. I łapiecie tak, żebyście mogli ją przesuwać. I teraz łapiecie ją tak, że możecie i trząśniecie tak i wszystkie ikony, jakie mieliście, wam szybko znikają. No co, tu więcej nie ma co mówić w tym triku. To jest bardzo króciutki trik, ale też ciekawy. Ponieważ dużo osób może denerwować te ikony, co są z tyłu. No ikony, no ikony. Więc, albo okna, jak zwał, tak zwał. Więc idziemy do triku numer 3. Trik numer 3! Jest to ekspresowe wejście do ten komputer. Jest to bardzo fajny trik, ponieważ klikacie sobie na ten folder i u was to powinno być ostatni folder, w którym byliście lub coś takiego.
Klikacie sobie tutaj lub Ctrl F1 i bierzecie teraz widok i opcję, zmień opcję folderów i wyszukiwania. Klikacie to i wy macie tu szybki dostęp. Zmieniacie z szybkiego dostępu na ten komputer, zastosuj, OK. I teraz to zamykacie i klikacie sobie jeszcze raz. I już widzicie, przełącza was na ten komputer. Więc to też jest fajny trik, bo dużo osób nie chce być w szybkim dostępie, tylko woli już być w ten komputer, bo na przykład woli szybciej wejść do dysku jakiegoś niż do szybkiego dostępu. Do szybkiego dostępu można też wejść szybko potem. Więc to jest na tyle na ten trik. Lecimy do triku numer 4. Trik numer 4 jest to wirtualny pulpit. To jest bardzo fajny trik, ponieważ przez Windows zostało teraz dodane takie coś, że macie widok zadań, no inaczej wirtualny pulpit. Tu macie takie coś i klikacie sobie na to i wyskakuje wam no, wirtualny pulpit. Macie tak samo jak ja, jakieś tu, no wiadomo, ikony. Ale pierw jeszcze, i żeby jeszcze w to wejść, to macie taki fajny skrót, żeby szybciej wejść, jest to Windows Tab. Zgaduję, że gdzieś tu wam się wyświetli ten skrót w którymś tam rogu lub ten, żebyście zobaczyli. Klikacie i wam przenosi. Na przykład i teraz sobie klikacie nowy pulpit i już macie dwa pulpity. Teraz Win znów i teraz tak, możecie sobie na to klikacie i macie przenieść do pulpitu numer 2 lub jeżeli chcecie, to możecie po prostu przeciągnąć. Przeciągacie, wchodzicie i to już powinno być, i to już jest na pulpicie numer 2. A teraz przechodzicie, przeciągacie na pulpit numer 1, jest na pulpicie numer 1. Jest to bardzo fajny oraz prosty trik. Też jest ciekawy, ponieważ dużo osób na przykład możecie sobie grać i gracie, gracie i nagle no na coś czekacie, albo na osoby, żeby dołączyły, albo na grę czekacie, no weźmy w jakiejś grze, albo coś wam się robi i możecie właśnie za pomocą tego wirtualnego pulpitu szybko sobie wejść na YouTube'a, Facebooka lub takie inne rzeczy. Inne media. I możecie takich mieć dużo pulpitów. No, zróbmy tak 10, macie, widzicie, 10 pulpitów i teraz wam pokażę fajny skrót. Chcecie szybko się dostać do na przykład pulpitu numer 2, to klikacie sobie Ctrl, klawisz Windows plus strzałkę w lewo, jeżeli jesteście z pierwszego, chcecie na drugi, a jeżeli z drugiego na pierwszy, to w prawo i wam przeskakuje. To też jest fajny trik, ponieważ możecie szybko sobie przeskakiwać, niż kliknąć no, Windows Tab i tutaj sobie wybierać.
To chyba jest na ten odcinek to tyle. Postaram się jeszcze znaleźć jeszcze więcej, jeszcze bardziej ciekawszych trików. Jeżeli znajdę, to będziecie mieli odcinek. Więc jeżeli Ci się spodobał ten film, to zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj ten kanał, tam na dole masz taki czerwony guzik, a już jeżeli zasubskrybowałeś, to już masz go biały lub no, taki bardziej szarawy. Jeżeli go klikniesz, to właśnie się zmieni na ten szarawy i tam obok masz taki dzwoneczek. I kliknij proszę Cię o ten dzwoneczek, ponieważ jeżeli go nie klikniesz, to nie będziesz miał powiadomień, nie dostaniesz. Oczywiście kliknij go i tam zaznacz opcję, że chcesz dostawać powiadomienia, jeżeli chcesz. To już twoja sprawa. Więc... A i komentujcie, do czego chcecie kolejne triki. Tak. Zobaczymy, ile osób napisze. Tylko piszcie takie, wiecie, jakieś takie ciekawe rzeczy. Ale do wszystkiego zrobię, jak napiszecie. Więc to na tyle. Na razie!